Jutro zmiana. Miejsce słońca zaczną zajmować chmury z opadami i burzami. Witam Państwa, Marzena Słupkowska. Już w nocy od Niziny Szczecińskiej przez ziemię lubuską po zachodnie krańce Dolnego Śląska przybędzie chmur, z których popada i lokalnie zagrzmi. Na pozostałym obszarze pogodnie. Najchłodniej na Suwalszczyźnie 7 stopni, poza tym od 10 na Podkarpaciu do 15 na Pomorzu Zachodnim. Początkowo sporo słońca od Podlasia po Tatry i Bieszczady. Jednak w miarę upływu dnia z zachodu na wschód będzie wędrować strefa zachmurzenia z opadami i burzami. Miejscami może spaść do 30 litrów wody na metr kwadratowy. Wiatr słaby i umiarkowany. Podczas burz chwilami silny w porywach do 80 km na godzinę. Po południu stopniowo zacznie się przejaśniać na północnym zachodzie. No i przygotujmy się na dużą różnicę temperatury. Na północy zaledwie 17-19 stopni, a na południowym wschodzie 26-29. Ciśnienie będzie spadać. Warszawskie barometry pokażą 993 hektopaskale. W poniedziałek słonecznie i ciepło. Od 20 stopni w Suwałkach do 25 we Wrocławiu. Tylko na Podkarpaciu możliwe zanikające opady i burze. We wtorek przez cały dzień pogodnie na północnym wschodzie. W pozostałych regionach może padać i zagrzmieć. Gorąco od Mazowsza po Bieszczady 26-28 stopni. Następne dwa dni będą chłodniejsze, ale już od piątku gorąco. Do zobaczenia.